Tak jak mówiłem, do tematu nadużyć seksualnych popełnionych przez niektórych księży musimy wracać i bardzo dziękuję tym Państwu, którzy po poprzedniej audycji na ten temat napisali mi swoje komentarze. Dzisiaj chciałbym, żebyśmy o nich porozmawiali, dlatego że są cenne, wartościowe i zawierają konkretne propozycje, które przede wszystkim my, opinia katolicka, powinniśmy przemyśleć, które autorytety, ludzie wykonujący władzę w Kościele powinni wziąć pod uwagę. Pan Daniel Socha pisze do mnie o panerotyzmie kultury liberalnej, tej kultury, w której żyjemy, która nas otacza i konieczności publicznego przeciwdziałania tej tendencji. Pisze mianowicie pan Daniel, że kryzys przestępstw seksualnych to tylko wierzchołek góry lodowej, nie da się zwalczyć tej patologii, jeśli cała zachodnia i nasza kultura nie odetnie się od spuścizny rewolucji seksualnej lat 60., seks wszędzie, gdziekolwiek i z kimkolwiek, i że państwa muszą przeciwstawić się banalizacji tej sfery, na przykład pornografii, czy przez odrzucenie tak zwanej nowoczesnej seksedukacji. No to oczywiście wszystko jest prawda, dlatego że powtórzę jeszcze raz, Kościół dzisiaj funkcjonuje w sytuacji, w której w żadnym wypadku nie można powiedzieć, że kultura współczesna ceni celibat księdza, czy ceni czystość zakonną, ceni wierność małżeńską, ceni choćby odpowiedzialność seksualną. To są wszystko wartości co najmniej lekceważone, jeżeli nie odrzucane, wręcz przeciwnie. Normą staje się dokładnie tak, jak napisał pan Daniel, zaspokajanie wszystkich skłonności, wszystkiego, na co ktokolwiek miałby ochotę. I pamiętajmy, ludzie ukształtowani w tej kulturze, oni przychodzą do seminariów, wychodzą z seminariów, idą na parafię, cały czas ta kultura ich osacza. I to jest bardzo ważne, jeżeli tak naprawdę, bo w tej chwili nie mówimy zresztą cały czas nie mówimy o winnych, tylko przede wszystkim mówimy o ochronie ofiar. Również w drugim planie o ochronie zasad, wartości, ale przede wszystkim o ochronie ofiar. To jest najważniejsze. Jeżeli o tym mówimy, jeżeli nie chcemy, żeby kultura współczesna produkowała te patologie, no to to jest najzupełniej oczywiste, że państwo temu panerotyzmowi współczesnej kultury musi się przeciwstawić. To jest jakiś dziwaczny paradoks. Jeżeli w jednym numerze Newsweeka czytamy rewelacje o nadużyciach seksualnych, a w innych wydziwianie na waniliowy seks, no bo on musi dostarczać mocnych wrażeń, pochwały tak zwanej poliamorii, seksu grupowego i tak dalej. Więc jak możemy w tych warunkach mówić o tym, że ludzie, którzy takie rzeczy publikują, piszą, nie ponoszą żadnej odpowiedzialności za ten klimat, kontekst kulturowy? Inna rzecz to przeciwdziałanie polityczne. W poprzedniej kadencji parlamentu, jeszcze w okresie rządów liberalnych, pojawił się bardzo dobry projekt ustawy Stop Pedofilii, który po prostu bardzo racjonalnie mówił o tym, że jakiekolwiek ekscytowanie nieletniego w wieku, kiedy nie może podejmować życia, kiedy z nim nie wolno, w ogóle nie powinien podejmować życia seksualnego, jakiekolwiek ekscytowanie seksualne dzieci jest przestępstwem. Ten projekt został bardzo brutalnie, bardzo kategorycznie odrzucony przez tych wszystkich, którzy oklaskiwali pana Jażdżewskiego. Więc gdzie jest prawda? Walczymy z pedofilią, czy nie walczymy? Dlaczego projekt Stop Pedofilii został odrzucony? To są oczywiście pytania, na które odpowiedź musi być jednoznaczna. I ten postulat, który pan Daniel Socha zgłasza, no jest bardzo oczywisty, tylko pamiętajmy o jednym, bo teraz musimy przejść już do sprawy Kościoła. Kościół powstał w kulturze, która go odrzucała. No jeżeli przeczytamy pierwszy rozdział listu do Rzymian, to jest opis kultury bardzo bliskiej naszej. Nie żydowskiej, bo kontrowersje z otoczeniem żydowskim mamy w Ewangeliach, ale kultury pogańskiej, kultury popadającego w dekadencję Rzymu. I są instytucje w Kościele od dyscypliny życia kapłańskiego po najzwyczajniejszą etykę dotyczącą wszystkich, które mają chronić i nas, i każdego księdza, i każdego katolika przed tego rodzaju, które mają pomagać, przed tego rodzaju wpływem, które mają pomagać nam w prowadzeniu dobrego życia chrześcijańskiego. I te instytucje muszą być odtwarzane, kochane, urzeczywistniane i praktykowane. Poniekąd o tym pisze, chociaż trochę obok tego problemu, raczej o tym, jak zagwarantować ich działanie, pisze Jan Ośko, no, mówiąc o tym, że Kościołowi potrzebne są wewnętrzne służby informacyjne, że biskup świadom problemu, świadom zagrożenia dla duchowego życia Kościoła, dla moralności chrześcijańskiej, dla ludzi po prostu, no, powinien uruchomić, powinien temu przeciwdziałać, powinien chcieć wiedzieć, co się dzieje. Jako przykład Jan Ośko daje nam przykład Instytutu Prymasowskiego Ósemek. Pisze, że prymas Tysiąclecia założył zgromadzenie tak zwanych ósemek, osób konsekrowanych, sióstr bezhabitowych, które znały osobiście proboszczów i wikariuszy, problemy parafii na tyle dobrze, że wiedziały, czy na przykład domniemania o tym, że ksiądz ma kochankę, jest plotką czy prawdą. Prymas potrzebował tej wiedzy, żeby reagować, uznając, że nawet plotka jest szkodliwa. No bo jak bardzo trafnie Janek Ośko pisze i bardzo mu za tą obserwację dziękuję, jedno przestępstwo popełnione w środowisku, którego nigdy nie powinniśmy o to podejrzewać, uzasadnia 10 następnych pomówień. Zło w najróżniejszy sposób proliferuje. I to bardzo trafna uwaga, że biskupi powinni reagować, powinni chcieć wiedzieć, jeżeli jest pewne zjawisko, powinni mu przeciwdziałać, począwszy od rzeczy najprostszych, no, od tych znanych i kwestionowanych dyspozycji Kongregacji Nauki Wiary z czasów, kiedy kierował nią kardynał Ratzinger za pontyfikatu świętego Jana Pawła II, że skłonności homoseksualne stanowią obiektywną przeszkodę do wykonywania kapłaństwa. Kapłaństwo jest dla mężczyzn, którzy jasno potwierdzają swoją męskość, dla ludzi, którzy rezygnują z założenia rodziny, będąc do niej zdolni. Mówię o kapłaństwie zachodnim, ludzi zdolnych do założenia rodziny, jeżeli chodzi w ogóle o kapłaństwo jako takie i ludzi silnych, zdolnych również przeciwstawiać się pokusom, czy właśnie otaczającej kulturze, zdolnych głosić zasady, nawet wtedy, kiedy są odrzucane, kwestionowane, wyśmiewane i zdolnych żyć według tych zasad. Bardzo ciekawy głos, chociaż z góry zaznaczę, że zupełnie nie zgadzam się z jego sugestią, ale bardzo ciekawy i wart przemyślenia przesłał pan Arkadiusz Pudełko. Nie wiem, czy pan Arkadiusz jest katolikiem, czy protestantem, ale przywołuje trzeci rozdział pierwszego listu do Tymoteusza, no i mówi, że lepiej by było, gdyby nie było celibatu, no, w sposób radykalny, bo on idzie dalej niż prawosławie, tak jak w anglikanizmie przypomina słowa z świętego Pawła: biskup ma być nienaganny, mąż jednej żony, trzymający dzieci w posłuszeństwie wielkim szacunku. Jeśli bowiem ktoś nie umie rządzić własnym domem, jakże będzie mógł troszczyć się o Kościół Boży? No, na początek jedno wyjaśnienie historyczne w kulturze żydowskiej tamtych czasów, jak dowodzą bibliści, jeżeli chodzi o mężczyzn i Nazarejczyków, to nie trzeba tu nawet dowodu, ale jak dowodzą bibliści w stosunku do kobiet, celibat czy czystość seksualna, chociaż istniały, były zjawiskami wyjątkowymi obok normy generalnej, ale istniały. Tym niemniej cała kultura żydowska była i jest nastawiona na założenie rodziny, na zapewnienie fizycznej ciągłości narodu, na przekazanie życia. To w tym kontekście Pan Jezus powoływał apostołów i chociaż sam żył w celibacie, tak jak jego matka, mimo małżeństwa, no to w tym społeczeństwie, w tym narodzie, do którego należał, w tym społeczeństwie, w którym żył, w tej kulturze, powoływał apostołów. Tym niemniej celibat jako naśladowanie Chrystusa od początku w życiu chrześcijańskim się kształtował. Ale w tej chwili na chwilę zostawmy historię, bo jaki on ma sens i dlaczego jest ważny i dlaczego odejście od niego nie jest remedium, nie jest rozwiązaniem całej sprawy. Otóż, tak jak w religii Starego Przymierza kluczową rzeczą było trwanie narodu, przekazywanie prawa, oczekiwanie tu na tej ziemi, tak Ewangelia otworzyła nadzieję nadprzyrodzoną, perspektywę wieczności. Celibat jest świadectwem rzeczywistości wykraczającej poza tą ziemię. Poza tym jest naśladowaniem Chrystusa jako ofiara. Sam sobie jest białym męczeństwem, ale tutaj uwaga, nie białym męczennictwem. Męczeństwo to nie męczennictwo. Jest białym męczeństwem, to znaczy świadectwem, że istnieją dobra wyższe od nawet tak wspaniałego dobra doczesnego, jak miłość małżeńska i życie rodzinne. Są dobra wyższe niż tak zwane udane życie. I jednym ze świadectw tej rzeczywistości jest celibat. Samo męczeństwo było świadectwem, że są rzeczy ważniejsze od życia doczesnego. Można więcej stracić niż stracić życie. Można więcej zdobyć niż zachowując życie. Białe męczeństwo, każde wyrzeczenie w życiu, również wyrzeczenie życia rodzinnego ze strony księdza jest tego potwierdzeniem. I jedna uwaga, bardzo kluczowa. Dzisiaj, kiedy słyszymy o celibacie, słyszymy na ogół jako argument na jego rzecz to, że dzięki wyrzeczeniu, poświęceniu życia rodzinnego ksiądz będzie się mógł bardzo szeroko poświęcić swoim obowiązkom i dla innych ludzi. To jest wartość dodana, a nie cel. Nasza religia jest religią ofiary i ten jej sens należy codziennie przywracać, codziennie zachowywać. Celibat jest ofiarą dla Pana Boga przede wszystkim, jest oddaniem Jemu tego, co najlepsze. I w następstwie oddając, Bóg zwraca czas i ksiądz może go poświęcić, ludziom. Tak naprawdę ta teologia oddania ludziom jest bardzo ułomna, dlatego że żyjąc tak, no, ksiądz bez przerwy doświadcza tego, że traci to, co daje innym. Celibat przeżyty po katolicku jest zyskaniem, jest aktem wolności, jest zyskaniem tego, z czego nie mogą korzystać inni. Jest charyzmatem i przywilejem. Kardynał Ratzinger, jeszcze zanim został papieżem, pisał, że celibat kapłański bardzo umacnia wierność małżeńską i monogamiczne, oparte na definitywnej wierności małżeństwa. Oczywiście każde wykroczenie przeciwko celibatowi, można powiedzieć, że odwrotnie, że osłabia te wszystkie wartości w społeczeństwie, osłabia innych chrześcijan, osłabia innych ludzi, ale jako taki ma ogromną wartość. Wyjście z tego kryzysu, w którym jesteśmy dzisiaj, to jest jak zawsze oparcie się o Boga, bez którego nic nie możemy, to jest Jego łaska, ale to jest również powrót do ducha ofiary. Mówię jeszcze raz, nie robienia z siebie ofiary, tylko do ducha ofiary, do szczęścia z tego, że możemy coś z siebie dać. Powrót do tej kultury jest kluczową rzeczą w tworzeniu klimatu, który będzie wspierał ludzi zdolnych iść prostą drogą i jednocześnie który będzie izolował w znaczeniu podwójnym no, zagrożenia, wszelkiego rodzaju zagrożenia od tych najbardziej banalnych, niewłaściwe relacje seksualne z ludźmi, z kobietą, z którą to jest możliwe, po te najbardziej skandaliczne, no, do których doszło ostatnio, będzie izolował w podwójnym znaczeniu. Nie tylko izolował społecznie ludzi, którzy mają problemy ze sobą, ale izolował w każdym z nas pokusy, przed którymi człowiek może stanąć. Ta kultura wspiera ludzką wolność, ludzką zdolność wyboru dobra i do niej należy wracać. Tak naprawdę Walka z tym kryzysem idzie przez umocnienie, przez powrót do ducha czystości, etyki seksualnej, również celibatu kapłańskiego, a nie przez porzucanie go w sytuacji najbardziej, najbardziej dramatycznej, kiedy może najbardziej jest potrzebny. Tym niemniej, dlatego na początku powiedziałem, że to, o co zapytał pan Arkadiusz Pudełko, jest bardzo ważne, no bo to są kwestie, przed którymi stajemy i na które musimy dać odpowiedź. Ja bardzo się cieszę na to, że mogę na Państwa pytania i na takie pytania odpowiadać, bo każdy z nas w życiu musi być gotowy do tego, żeby odpowiedzieć na to niemal w każdej chwili, bo w każdej chwili mogą być nam postawione. Drugi raz już spotkaliśmy się, żeby rozmawiać o kwestiach, które Państwo sami podnosicie i dlatego nadal bardzo proszę o Państwa komentarze. Na jedne odpowiadam pisemnie, inne możemy podnieść przy tej okazji. Oczywiście zawsze też jest kwestia, czy poświęcać temu całą audycję, czy odpowiadać przy okazji innych. Każda Państwa opinia będzie dla mnie cenna, żeby z najlepszym pożytkiem dla nas wszystkich kontynuować ten program.